Hej kochani, witam Was ponownie na kanale Monia w NL. Dzisiaj przychodzę do Was z dużym, kolorowym miksem polskich zdrapek za 40 zł. Kochani, na dobry początek bardzo Was proszę, zostawcie mi łapeczki do góry pod tym filmem i zaczynamy drapać. Jeszcze chciałam Wam powiedzieć jedną rzecz. Marcin Esz, nie wiem czy pamiętacie, ale wygrał zdrapki w moim konkursie na 1000 subskrypcji. I wiecie co, kochani, nie uwierzycie, ale Marcin wygrał w jednej z nich 50 euro. Właśnie teraz pokazuję Wam tą zdrapkę. Czyż nie wygląda wspaniale? Mi się bardzo podoba. Gratuluję Ci, Marcinie. No i widzicie, kochani, warto brać udział w moich konkursach, bo jak widać mam dobrą rękę do zdrapek, szczególnie jak wysyłam je innym. Dobrze, kochani, nie przedłużamy, zaczynamy. Widzicie, przygotowałam sobie malutkie zdrapeczki Wabank. Od tego zaczniemy. Nasza liczba to 13, 17, 16, 11, 15, 19 i 12, czyli niestety pierwsza zdrapka pusta. Będziemy sobie drapać maluszki na przemian. Aj. 10 zł, 20, 20, 2 zł. Już myślałam, że 20. 2 zł po raz drugi i 10 zł po raz drugi, czyli wszystko mamy po dwa razy. No trudno, przechodzimy znowu do Wabank. Nasza liczba to 15 tym razem, a mamy 14, 13, 17, 19, 11 i 16, czyli niestety znowu, kochani, przegrana zdrapka. No ale wiadomo, w tych maluszkach to trzeba mieć szczęście, żeby tutaj coś wygrać, więcej niż 1 zł. Mamy 2, 10, 10 po raz drugi, 10 zł po raz trzeci. No nie, super, w zdrapce za 1 zł mamy 3 razy dyszkę. Fantastycznie, bardzo mnie to cieszy. Pokażemy, jakie tu były kontrolne, kochani, jakie tutaj mogą być kontrolne. L, L, L. No i super, mamy dyszkę, pierwsza dyszka wpadła. No i czasem w maluszku jednak <laughs> potrafi coś fajnego wpaść. Jeszcze mamy jedną zdrapkę czas na kasę. Sprawdźmy. 20 zł, 5000, 20, może tutaj dwie dyszki wpadnie. <laughs> Byłoby ciekawie. 5, 1 zł i 2 zł, czyli w tej zdrapce nic. No dobrze, przechodzimy do pensji. Pensja za 2 zł, Mamy 19 i 3. Takich liczb szukamy. O, mamy trójeczkę. Super. Na dzień dobry wygrana w pensji. Szukamy dalej oczywiście. 19. Patrzcie, kochani, jak fantastycznie. Czyżby to była zdrapka pełna wygranych? Znowu 19. Czyli znowu mamy wygraną. Kolejne 19, kolejna wygrana. 19 i 19, kochani. Czyli mamy całą zdrapkę wygraną. Jesteście ciekawi, co się kryje pod tymi liczbami, bo ja bardzo. No i sprawdzamy. 5 złotych. 5, 5, 5, 5 i 15. Czyli mamy 20, 30, 40 złotych na pensji. Nie, no to jest wynik, patrzcie kochani, 40 złotych. To jest czwarty stopień wygranej w tej zdrapce. No to idziemy już w górę, pniemy się kochani. Fantastycznie, czyli jesteśmy już na plusie w tym drapingu. Mam nadzieję, że jeszcze coś wpadnie, skoro tak dobrze nam tutaj się zaczęło. Przechodzimy do zdrapki szybkie 50. Sprawdźmy bonusik. A w bonusie dukaty, czyli niestety nic. No i szukamy trzech takich samych liczb. 4 zł, 50 tysięcy, czwóreczka, 50 zł, stówka, 50 po raz drugi, 500, 500 po raz drugi i stówka po raz drugi, czyli ta zdrapka jest pusta. Dobrze, przejdźmy sobie do krzyżówki. Krzyżówka, jak widzicie, nadrapana. Zostawiłam znaki zapytania, jeszcze nie ma tutaj żadnego słowa. Ale i tak już się fajnie drapie, słuchajcie, bo już z taką perspektywą, że już jesteśmy na plusie. Literka C, jak zauważyliście, już zaczęłam drapać. Literka C, schab i tyle. U, literka U, Bóg. Więcej U nie widzę. Kolejna literka to, o, literka A, no to fajnie. Kra, asfalt, mina i Ada przy okazji, plama, zima, gdzieś jeszcze A? A, schab. Dobra, dalej. Y, tym, pyza. Więcej nie ma. Kolejna literka to R.
Bronchit. A tutaj mamy kra i mamy pierwsze słówko, kochani. Czyżby dzisiejszy draping był bardzo owocny? No już się zaczęło świetnie. Mam nadzieję, że się świetnie też skończy. Gdzieś jeszcze R? Czy gdzieś jeszcze mamy R? Nie ma. Dobra. Kolejna to W. Owad. Dalej jedziemy. Literka T. Bronchit. Meteor. Tym. Lesotho. Cokolwiek to znaczy. <laughs> Boston. Ok, kolejna literka. Literka H. No tutaj mamy dwa razy H. Kolejna literka i ostatnia zarazem to literka F. No i F mamy, asfalt. Ale to jest drugie słówko, więc nie mamy tutaj wygranej. Sprawdźmy kontrolne. ATU, zgadza się. Odkładamy, bierzemy się za kolejną zdrapkę. Będziemy sobie drapać owoce podwójnie. Mamy tak, melon i karambole. O właśnie, tego słówka mi brakowało. <laughs> Melon. Zaczniemy od melona. Melon mamy dwa razy. Karamboli mamy zdecydowanie więcej. Karambola tak mocno porozrzucana. Dobra. Kolejne dwa, brzoskwinia i pomarańcza. Pomarańczy mamy tutaj dużo. Brzoskwinia. I więcej nie ma ani jednego, ani drugiego. Dobra. Gruszka i borówki. Borówki są. Gruszka też oczywiście jest. To jest o tyle fajna zdrapka, że tutaj wszystkie owoce się zawsze pojawiają. Niekoniecznie w odpowiedniej konfiguracji, ale są. Ok. Arbuz i truskawka. Truskawka i arbuz. Jeszcze nie mamy wygranej, ale jest całkiem fajnie. Jeszcze tylko banan do wygranej, od wygranej nas tutaj dzieli. Czy będzie banan? Na pewno będzie wiśnia i kiwi. Mamy kiwi, wisienki.
Dalej jedziemy z figą i cytryną. Figa i cytryna. No i cóż, może te ostatnie dwa pojedynczo sobie zdrapiemy. Ananas. No i ciekawe, kochani, jak myślicie? Kokos? Jabłko. Jabłko i niestety, ale jabłko nie daje nam wygranej, bo nas blokuje kokos. Ok, kochani, sprawdźmy sobie. Zgadza się, trzy różne kontrolne. Bierzemy się za kolejne zdrapki. Kasa, kasa. No dzisiaj mamy taki duży miks. To z okazji święta. <laughs> Dzisiaj nie pracuję, więc postanowiłam sobie, kochani, zdrapać fajne zdrapki. Oczywiście zdrapać dla Was, bo drapię dla Was. Szukamy 9, 26 i 25. 2, 38, 7, 3 i 24. Dalej mamy 31, 23, 12, 30 i 19. 27, 18, 14, 4 i 28. Czyli niestety, kochani, po tej stronie nic. A sprawdźmy sobie drugą stronę. No, nie ma trzech takich samych. Tutaj też nie, nie i nie. Czyli niestety, kochani, zdrapeczka pusta, ale lubię ją. <laughs> Tak jest, trzy różne kontrolne. Nie ma co o tym dyskutować. Myślę, że teraz sobie weźmiemy dla odmiany super linię. Jak widzicie, nadrapane, zostawiłam tylko cztery symbole. Nie ma jeszcze oczywiście żadnej linii. <clears throat> Lody. Lody. <clears throat> Przepraszam, ja mam jakąś chrypkę. Lody, lody. Więcej nie ma lodów. Kwiatek. Kwiatek jest, ale okularów nie było. Ok. Przedostatni to rower. Nie mamy. I ostatni to krab. I krab nam daje wygraną. Wow, super. No bardzo fajnie, bardzo fajnie. Mamy tutaj wygraną, kochani, więcej kraba nie ma, więc sprawdzamy sobie, co się kryje tutaj pod grą numer 1. 5 zł. No i super, mamy kolejne kilka złotych do <laughs> skarbonki. Odkładamy na kupkę wygranych. Teraz zdrapka na tropie kasy. Nie podoba mi się za bardzo z wyglądu, ale może.
Nie rozczaruję wygraną. 16, 33, 29 i 12. 3, 9, 11, 34, 4, 19, 32, 12, 30 i 23, czyli niestety zdrapka jest pusta. Gdzie są kontrolne? Dobre pytanie. A tutaj S, N. Ok, czyli zdrapka pusta. No to przechodzimy sobie do ostatniej zdrapki na dzisiaj. Oczywiście będziemy sobie przesuwać, bo zdrapka jest duża i nie mieści się w kadrze. No jak widzicie, nie mamy jeszcze żadnej linii. Zostawiłam 4 symbole. Sprawdźmy sobie kwiatek. Kwiatek. Sprawdźmy, czy kwiatek nam coś tutaj ułoży, jakąś linię. Mamy kwiatek tutaj, tutaj. I na końcu mamy kwiatek tutaj i tutaj mamy dwa kwiatki. No ale tutaj raczej już nic z tego nie wyjdzie. Dobrze, kolejny symbol to czapka. O, czapkę mamy. No i niestety czapki więcej nie ma. Przedostatni symbol to cytryna. O, mamy cytrynkę. I jeszcze jedną. I to tyle, jeśli chodzi o cytryny. No i kochani, ostatni symbol. Dzwon. No nie wiem, czy nam coś tutaj da. Sprawdźmy. Dzwon. Jest dzwon, ale dzwon nam niestety nie zmienia sytuacji. Sprawdźmy kontrolne. S, O, A. No dobrze, kochani, w takim razie przejdziemy sobie do szybkiego podsumowania. Kochani, podsumowując nasz dzisiejszy kolorowy draping, mieliśmy zdrapki za 40 zł. No i jak widzicie, jeżeli chodzi o ilościowo, no to większość przegrała. Natomiast trafiły nam się fajne perełki, dwie fajne perełki. W zdrapce Czas na kasę mamy wygrane 10 zł, natomiast w pensji mamy wygraną czwartego stopnia i 40 zł. Do tego superlinie dały nam piąteczkę, czyli mamy wygrane 55 zł.
Z moich kalkulacji wynika, że jesteśmy 15 zł na plusie, co ostatnio się nie zdarzało, więc jestem tym bardziej szczęśliwa, że dzisiaj się fajnie udało coś wydrapać. Kochani, jak mówiłam na początku, zachęcam do zostawienia łapeczek do góry pod tym filmem. Zachęcam również do subskrypcji i do komentowania. Na dzisiaj się z Wami żegnam. Trzymajcie się, buziaczki. Pa!